Całą tą serię czytania książki pana posła Roberta Majka nazywam, pozwolę sobie nazwać tak, o promowaniu przez czytanie książki pana posła Roberta Majka pod tytułem Ocenzurowany prewencyjnie poseł na Sejm. I uważam, że to jest pierwszy odcinek, bo tamten to był taki prolog, czy jakkolwiek to ktoś chce nazwać. Zacznę od takiego wątku, który jest w słowie wstępnym, który napisał Ryszard Jach. W 2017 roku, mniej więcej w tym samym czasie, kiedy poseł Anna Kwiecień z PiS, z Prawa i Sprawiedliwości i pan Robert Majka, ówczesny członek Trybunału Stanu, niezależnie od siebie zwrócili uwagę na formułowane przeze mnie, między innymi na Twitterze, publiczne oskarżenia dotyczące popełnienia przestępstw w toku orzekania w Sądzie Najwyższym przez działającą w warunkach ewidentnego konfliktu interesów sędzię Sądu Najwyższego Małgorzatę Gersdorf, pierwszą prezes Sądu Najwyższego. Początkowo reakcje pani poseł i członka Trybunału Stanu były podobne. Zaintrygowani moimi twierdzeniami skontaktowali się ze mną, wyrażając zainteresowanie szczegółami. Pani poseł Anna Kwiecień stwierdziła nawet wówczas, że pod pudrem demokracji kryje się nadal i zawsze się kryła bananowa republika. To ostatnie słowa to jest cytat z pani poseł. Uważam, że od tego należy zacząć. Powiem tak, częstotliwość wstawiania tych moich wideowlogów, bo to chyba tak trzeba nazwać, będzie różna. Ale uważam, że ten rok, to znaczy 2023, jest jednym z ważniejszych w naszym kraju. I walka z cenzurą prewencyjną, to co się dzieje w ostatnich dniach, tygodniach, miesiącach, że się to nasila cały czas, uważam, że jest ważne i ta publikacja jest tego warta, żeby się nią zainteresować i pomóc panu posłowi Robertowi Majka, żeby można było z tymi treściami dotrzeć do większej ilości ludzi. Do następnego odcinka.